Jestem Natalia Wysypoł, w teatrze jestem od tamtego roku. W tym spektaklu gram rolę Salome, córki Herodiady, i mam e, uwieść mojego wuja Heroda, żeby odciął głowę Janu Chrzcicielowi. Salome jest taką interesującą postacią, jak dla mnie, bo właśnie ona musi być zarówno taką dziewczynką, niewinną, piękną, ale w tym tańcu, który, do którego zmusza ją Herodiada, musi stać się mm, taką kobietą i pobudzić w sobie taką seksualność też trochę, uwodzenie mężczyzny, co w ogóle sprzecza się właśnie też w sumie z jej wiekiem, bo, bo jest młoda, nie powinna jeszcze robić takich rzeczy. Postać Salome, wydaje mi się, że to jest właśnie pokazanie, jak łatwo zniszczyć um, piękno też kobiety, jak łatwo zniszczyć y, łagodność, delikatność w kobiecie. Tak, i oprócz tego jestem też, y, jak to teraz nazwę, strasznie choreografem, <laughs> bo to są super ludzie, są bardzo otwarci na wszystkie, wszystkie nowe kroki, y, są chętni też do pracy, uśmiechnięci y, i to jest najfajniejsze, że właśnie w tym tańcu widać tą zabawę i też właśnie uczymy się w sumie nie tylko modlić śpiewem, czy tam właśnie słowami, tylko też tańcem, nie? Ruchem, krokami. Ale chodzi po prostu o to, że mm, mam nadzieję, że każda kobieta, która przyjdzie, odnajdzie po prostu siebie w jakiejś postaci albo w jakiejś historii. No może to nawet w, my- w mężczyźnie siebie odnajdzie, może w Jezusie, może w kimś innym. To nie musi kobieta odnaleźć się w kobiecie, a facet w facecie, nie? Może po prostu w obojętnie jakiej postaci, ale mam nadzieję, że osoby, które przyjdą, y, odnajdą siebie i wyjdą z taką, mm, z taką myślą, że też mogą sobie poradzić w życiu ze swoimi problemami. Bardzo serdecznie zapraszam Was wszystkich na przyjście na nasz spektakl Ewangelia według Kobiet. Wydaje mi się, że każdy z Was, czy to mężczyzna, czy kobieta, znajdzie tam coś dla siebie. Będziemy się starać opowiedzieć właśnie historię kart Pisma Świętego oczami kobiet, więc tym bardziej będzie to interesujące. Zapraszam.